Cześć Wam, tu Michał z rodzinkawpodróży.pl. Chciałbym Wam powiedzieć, w jaki sposób w tym roku możecie spędzić taniej swój urlop w Kanadzie. Kanada w tym roku obchodzi swoje 150-lecie. W związku z tym przygotowała dla wszystkich osób, które uzupełnią formularz na ich stronie internetowej, której adres widzicie poniżej, możliwość uzyskania bezpłatnej wejściówki do większości ich parków narodowych, miejsc o znaczeniu historycznym, morskich obszarów chronionych, jak również do parków miejskich. Wejściówkę tę otrzymacie w przeciągu miesiąca, dwóch od momentu uzupełnienia formularza. My taką wejściówkę już otrzymaliśmy, chciałbym Wam ją pokazać. Ta wejściówka wygląda dokładnie tak, czyli malutka karteczka. Każda karta jest numerowana, czyli każda jest inna. Mamy tutaj kod kreskowy. Oprócz tego jest informacja dosyć ciekawa, bo oprócz tej wejściówki macie możliwość również wzięcia udziału w konkursie, w którym do wygrania jest m.in. tygodniowy pobyt w Nowej Fundlandii. Oprócz takiej wejściówki dostaniecie również taką broszurkę informacyjną, na której znajdziecie wszystkie informacje, które Wam podałem, to raz. Druga kwestia, dostaniecie pełną mapkę z miejscami, do których macie wejście bezpłatne. Także jak widzicie, jest tego sporo. Dokładnie 148 miejsc. Opisy tych miejsc znajdziecie w języku angielskim tutaj i po tej stronie w języku francuskim. Także nie pozostaje mi nic więcej, jak życzyć Wam miłego, udanego urlopu w Kanadzie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.